Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto kocha ojca lub matkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. I kto kocha syna lub córkę bardziej niż mnie, nie jest mnie godzien. Kto nie bierze krzyża swego, a idzie za mną, nie jest mnie godzien. Kto chce znaleźć swe życie, straci je. A kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Kto was przyjmuje, mnie przyjmuje. A kto mnie przyjmuje, przyjmie tego, który mnie posłał. Kto przyjmuje proroka jako proroka, nagrodę proroka otrzyma. Kto przyjmuje sprawiedliwego jako sprawiedliwego, nagrodę sprawiedliwego otrzyma. Kto poda kubek świeżej wody do picia jednemu z tych najmniejszych, dlatego że jest uczniem, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody.
Trudne te słowa, trudna ta mowa, któż może jej słuchać? Dzisiaj Pan Jezus wzywa nas do przepięknej miłości, ale jakże trudnej. Któż może pojąć przesłanie Pana Jezusa? Jeżeli kochasz męża, żonę, córkę, syna bardziej aniżeli Jego, nie jesteś go godzien. Któż może tego słuchać? Rodzice od razu powiedzieliby, za swoje własne dziecko oddałbym wszystko. Poświęcam samego siebie. Oddałbym każdą cenę, bo dla mnie jest skarb. Właśnie Jezus Chrystus pokazuje nam jedną fundamentalną prawdę. Kocham drugiego człowieka ze względu na Jezusa. Dlaczego? Otóż wyobraźmy sobie taką scenę, kiedy dziewczyna zakocha się w młodym chłopaku, a rodzice w sposób bardzo odpowiedzialny radzą, nie rób tego, to chyba nie jest właściwy kandydat dla ciebie. To ile razy przez wiele już set lat ta sama odpowiedź idzie z człowiekiem i przez jego historię. Ja go zmienię, on się zmieni, on będzie inny, bo on mnie kocha. Otóż nie. Miłości nie można się nauczyć. Miłość nie jest sprawą zewnętrzną. Miłość nie przychodzi z zewnątrz. Miłość jest w sercu. Dlatego też miłość, która jest w sercu człowieka, dopiero ona nas przemienia. I ta miłość sprawia, że człowieka przyjmujemy takim, jakim on jest. I jak słyszymy w Ewangelii dzisiaj, kto kocha drugiego człowieka, żonę, męża, własne dzieci bardziej aniżeli mnie, nie jest mnie godzien. Dlaczego? Dlatego, że tylko Jezus człowieka ukochał miłością bezwarunkową, takim, jakim on jest. Również z jego ograniczeniami, słabościami, upadkami. Jezus nie wypomina, Jezus nie gardzi. A co my robimy? Przecież zaczynamy Już pojutrze wreszcie tak długo wyczekiwane wakacje, wreszcie lato. Mówimy poza szkołą, poza tymi trudnymi doświadczeniami zdalnego nauczania, chcemy odpocząć. Tak, chcemy odpocząć i to w Bożej pięknej miłości. Drodzy internauci, niechaj dzisiejsze nasze spotkanie w trzynastą niedzielę w ciągu roku będzie takim pięknym doświadczeniem Bożej miłości. Bóg mnie kocha takim, jakim jestem. Bóg wzywa mnie do miłości drugiego człowieka ze względu na Niego samego, bo Bóg jest miłością pełną. Wszystkiego dobrego i podawajmy sobie zawsze kubek dobrej, świeżej wody do picia, ale ze względu na to, że jesteśmy uczniami Pana Jezusa. Dobrych wakacji, dobrego, szczęśliwego powrotu do szkoły, daj Boże, już pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku. A dzisiaj wszystkim życzymy dobrej, pięknej, słonecznej i rodzinnej niedzieli. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się zdrowo, dobrych, szczęśliwych wakacji. Szczęść Boże!